Siema, ja jestem Karol56 Games, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta na serwerze mc.craftgames.pl, IP serwera oczywiście podam wam w opisie. I co? I będziemy zaczynać. Już na pierwszą mapkę tutaj zaczyna zaraz. Okej. A i oczywiście mam jeszcze VIPa. Jeszcze mi się nie skończył. Dobra, w sumie jedna skrzynka i może już iść do ziomeczka. Okej, to już będziemy szli. Mam nadzieję, że tu mnie nigdy śnieżki nie będzie chciał już rzucić. O! I... Aj, za lekko tą śnieżkę rzuciłem, ale okej, my już się tutaj budujemy do tego ziomeczka. Zostały te stałe i my już go tutaj zabijamy, ale knok poleciał, nice. Dobra, on the no. Tutaj są nasze już itemy. O kurde. Aj. No trudno. Ale okej, kolejna arenka. Dobra. Okej, my już zlecieliśmy na dół. O, dwa diaksy, więc naprawdę okej. Idziemy sobie na dół. Aj. Kurczę. O, ale ile diaksów, nie? Okej, to zakryję, żeby mi tutaj tak nie wbił. Sobie szybko zrobię diaksowy miecz. Okej. I już mogę lecieć. I teraz w ogóle dostanę swoje itemy stałe, więc nice'owo. Okej, to już... A tutaj nie ma typa. Tu jest typek, tak? Tak, tu jest. Okej. To już do niego się wybieramy. Jego mam nadzieję, że zabijemy. Dobrze, jesteśmy u niego na wyspie. On tutaj ogarnął, że my jesteśmy, ale on nam jest odrzutem. Dobra. Deno. Okej, miał jakieś temy? Nie. Takiego przydatnego nie miał. Tam są gracze, się biją, ale okej. Perły na razie nie będę wykorzystywał, chociaż... A nie, to jeszcze nie jest jeden gracz. Jeszcze jakiś jeden jest oprócz tego. Dobra, to perłę do ostatniego się tepnę. Mam nadzieję, że go zabiję, tak?
Dobra, już jestem na wyspie tego ziomusia. Tutaj sobie zrobimy schodki. Lecimy do tego typu. On ma żelazny miecz, jakiegoś uzbrojenia nie ma. Tylko że on tutaj będzie chciał się na nas czaić właśnie. To możemy się na niego z łuku zaczaić. Okej. No, trudno. Okej, on tutaj uciekał od nas chyba, a nie. O, ale pięknie dostał teraz. Okej, ostatni ziomek jest aż tam. Okej, to się... Aj. Nie wiem, czy przerzuciłem, czy ta perła nie zadziałała. Chyba nie zadziałała perła, bo w sumie rzuciłem dobrze. Kurde, typek. Tutaj nas ze śnieżek zrzucił, ale ja mam łuk. Ale laga miał, lol. Dobra. Okej, my już sobie skoczymy. Tylko on ma od nas lepsze uzbrojenie trochę, więc możemy mieć z nim mały problem. Ale... Aj. Może zjemy jajko, znaczy <laughs> jabłko. Przepraszam za tą pomyłkę. Ale okej. I może w tego ziomusia tutaj spróbujemy jakoś go jeszcze obstrzelać. Dostał, nice. I teraz już możemy na niego lecieć. Dobra. O kurczę. Dobra, dostał i poleciał. No okej, więc tą mapę udało nam się wygrać, więc sobie zagramy tak jeszcze może ze 3 ręki. W zależności oczywiście jak będzie z czasem. Ale okej, na razie jeszcze ten filmik trwa dopiero 4 minuty ponad, więc jeszcze myślę, że kilka rynek sobie zagramy. Okej, to mi się może przydać, w sumie kilof nie. Ale mogę go wziąć, okej. Dobra, i najsowo. Lecę do tego ziomusia. Szybciutko. Lecimy do tego ziomusia, tylko żeby się nie ogarnął, że my tu jesteśmy, bo będzie problem. A okej, chyba się nie ogarnął, więc już mogę go lecieć i zabić. Okej, nie ogarnął się. What the fuck, co tu się dzieje? O lola, lagi miał dziwne. Okej. Wezmę ten mieczek, on jest lepszy. Aj. Przeżył. Okej. O, tu gdzieś typ jest. O kurde. No co za typ? Mnie dziwnie zabił. Ale okej. Tutaj może sobie wejdziemy. Dobra.
A jeszcze napiszcie może w komentarzu, na jaki przedmiot stały mam zbierać. Są takie różne fajne. I no, mam te przedmioty, które mam, to jest hełmik, budki, kilof, łuk, strzały i perełka. A, i jeszcze to 32 drewna tego. Bo często jest tak, że mam albo nie mam budulców, albo mam mało bloczków. Ja sobie to kupiłem właśnie. Dobra, już lecieliśmy na dół. O, teraz akurat mam dużo bloczków nawet. Jakiś mieczyk. Okej, nice, tylko może jakaś zbrojka? Bo w sumie mi się nie przydadzą, mam stałe, ale hełmik coś mogę sobie założyć. I okej, lecimy tylko typa. Okej, to już zaraz mam nadzieję, że u niego będziemy. Okej, on tutaj idzie do góry, to my też pójdziemy. I oj, on tutaj się na nas czai. Żeby nas tutaj z niczego nie zrzucił, no tak myślałem. Dobra. Nie ma. Nie. No, tam w ogóle swoje itemy stałe, więc jakoś się tu ubiorę i może go z łuku. O, nawet go z łuku zestrzeliłem, więc... Wow! Dobra, uda nam się doskoczyć ledwo, ale okej. No i tego typka zabiłem z łuku, no nie miał seta. Znaczy miał set, tak, ale założył go później dopiero, więc no bez problemu. Dobra. Tak patrzę właśnie do tyłu, żeby mnie ich nie zabił, tak, bo żeby takiego faila znowu nie było. Okej, jeszcze... Dobra, gdzie są gracze? Tam jest jeden ziomek. Tam chyba jest jeden, tylko że go nie widzę. Tam jest jeden. On perłę gdzieś rzucił. O, ten chyba cofnął się. Chyba jakiś cheat ma, bo wątpię, żeby tak go cofnęło. Okej. Tylko żeby mnie nikt nie zepchnął, to będzie najgorsze. Ale okej, możemy już sobie zeskoczyć. Zjeść jabłko. I może najpierw z łuku wystarczy. O. Wylał sobie wiaderko lawy. Okej, mam jeszcze jedną strzałę i mogę jakoś tutaj... Okej, nice'owo. On będzie nas próbował... Wow! No dobra, no. Przegraliśmy to. Dość słabo nam idzie w dzisiejszym odcinku, bo tylko jedna arena wygrana, ale jeszcze sobie zagramy jedną mapkę. I zakończymy ten odcinek. Okej. Ja już lecę w dół, więc nice'owo. O, tutaj fajne ity. O, kilo diaksowy. Jakiś mi się nie przyda, myślę. O, ten ziomuś chyba ma też VIPa. O, to się przyda. No i okej. Już będziemy do niego lecieć. Pójdziemy trochę może do góry.
O, może go ze śnieżek. Aj, nie trafiłem go, ale teraz pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, pokonany. Okej, widziałem, że dostałem swoje stałe. No chodź tu. Lol. O, ma mało życia, widziałem. Wow! Ten typ. Co? No nie fajnie. Wow, wow. Boże. No dobra, to było już by na tyle w dzisiejszym odcinku, więc no. Ja się już będę z wami żegnał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara!